Znajdujemy się w Ostródzie przy ulicy Kolejowej. Jest to wygrany budżet, pierwszy budżet EKO-PARKING na Skarpie.
I to jest dla nas bardzo szczególny projekt, bo z mieszkańcami tego miejsca pracowaliśmy przez kilka miesięcy.
Jestem zawiedziona tymi pracami, które się nazywały Budżet Obywatelski z przedstawicielami Urzędu Miejskiego. Naczelnik Wydziału Inwestycji nas równiutko robił w konia. Miał pierwotnie, pokazał nam swój pomysł parkingu. Minęło wiele miesięcy, mówiąc prawdę lat, bo w końcu dwa lata, i on zrealizował swój pomysł. Nami kręcił, motał, nam spo-, spotykał się z nami, opowiadał różne, może, można, nie można, ale zrobił dokładnie to, co nam przedstawił w pierwszym swoim projekcie na EKO-PARKING.
My na samym początku spotkaliśmy się z takim murem. Albo się godzicie na to, co ja wam mówię, albo nie dostaniecie nic. Takie padły słowa. Więc szli, chodziliśmy, chodzili ludzie do, do urzędu, żeby jakoś to podtrzymywać. Był radny, który też to pilotował trochę, więc jakieś tam ustępstwa i cały czas ustępstwa, ustępstwa. Także tak jak było zaplanowane od początku, beton, tak jest ten beton.
Ze spotkań on powiedział, że on chce w betonie to wszystko, znaczy no w kostce, w betonie. To powiedziałam, że się nie zgadzam, to wywalczyliśmy chociaż te miejsca z tą geokratką, bo tak to by było wszystko zabetonowane.
Jest, jest geokratka, pod którą jest beton. Trawa nie, wys-, nie wyrosła ani razu. Kwiatów nie mamy żadnych. Tak jak miała być kwietna, kwietny parking, kwietna łąka, nie mamy nic. Mamy tylko chaszcze. Tak, mamy lebiodę, mamy lebiodę, ale kwiatów nie mamy nic. Założenia, założenie było, miało być, miał być taki klinker ceglany położony, to na pewno lepszy niż, niż ten polbruk. No mieliśmy tą możliwość wybranie jedynie polbruku, bo byłby też cały czerwony.
Wygraliśmy budżet obywatelski, po czym y, rozmowy z Urzędem Miasta dotyczące tego miejsca trwały właściwie ponad dwa lata, zanim doszło do realizacji tego projektu. No, chcieliśmy wszystko nie przeforsować swój pomysł, oni chcieli przeforsować swój pomysł.
Od samego początku wszystko było nie tak. Po prostu projekt wygrał, był zaakceptowany przecież przez komisję. Powinno, powinno to się chociaż trochę tego wszystkiego trzymać. Rozmyło się to całkowicie.
Brak y, ogólnie było współpracy na początku, później zaczęliśmy się lepiej dogadywać i chodziliśmy co wtorki na spotkania. Omawialiśmy każdy punkt, ale szło to opornie, ciężko. Ja rozumiem, że oczywiście nie wszystko wyjdzie tak, jak my chcemy, że te nasze marzenia, ten nasz, ten nasz plan może całkowicie nie dojść do takiego skutku, nie będzie takiego rezultatu, jaki my oczekujemy, bo musimy iść na ustępstwa. Ale kładli nam kłody pod nogi. Cieszymy się, że parking powstał, ale daleko odbiega od naszych projektów, od naszej wizji. Miał być zielony, kwietny. Nie ma ani kwietnej łąki, nie ma zasadzeń. Oczywiście zostały zasadzenia zrobione, ale to były patyczki jaśminu. Wykopy poszły za daleko w skarpę. Tam miał powstać nasz drugi projekt, Zaczarowany Ogród. Później okazało się, że chcą tworzyć tam półkę. Nie zgodziliśmy się na żadną półkę, po czym wykonawca przyjechał i zasypał to. Parking jest, ale dużo jest jeszcze do zrobienia.
To nie jest <laughs> ekoparking, mimo że są, jest geokratka wywalczona.
Odbiór został zrobiony warunkowo. Na poprawki było trzy tygodnie, mija miesiąc, nie jest zrobione nic. Nic, miały być miejsca oznakowane, po prostu żeby auta zmieściło się tyle, ile jest zaplanowane. Nie ma tego. Po prostu nie chcemy myśleć, co będzie z ogrodem różanym. Ludzie parkują, bo czekali na ten parking bardzo długo. Ludzie przyjeżdżają z miasta, no też zaparkują, ale są rozczarowani, bo nie tego się spodziewali, jak tutaj przyjdą. Spodziewali się, że będzie ładnie, że będzie fajnie, a tak nie jest. Jest nadal tak, jak było, tylko z tym, że możemy parkować auta teraz tutaj.